Na trzecim punkcie niestety było tak ciemno, że szkoda robić zdjęcie w ogóle, dlatego trochę głosu chociaż niech będzie. Jaki mamy czas? Nic nie widać. trzy trzynaście. Nadrobiliśmy teraz z kilkoma panami z półtorej kilometra i trochę w górę. Ale zdarza się. Podchwytliwe to w miarę był zakręt. No. siedemnaście kilometrów mniej więcej za nami. No to na razie. Teraz jak on spadł, to przynajmniej będzie dobre wideo z tego, nie? No takie dobre, no w miarę. Przyzwoite. Do punktu czwartego idziemy. Dalej cały czas. Teraz się nie biorę za nawigację, bo dużo ludzi tam tam się orientowało porządnie. I no ja sobie cukiereczkę zjadłem w tym czasie. Pójdę za nimi tutaj, zobaczymy, co to da. Bo na mapie nie wiem, gdzie jesteśmy. Szlaku, szlaku to nie ma w każdym razie. Na pewno jest ścieżka, o, ścieżka, którą szli inni ludzie, inni zawodnicy. Dobra. To, papa. Dobry wieczór. Z nowości i właściwie tylko, tylko nowości, bo nie chce mi się gadać za bardzo. Piąteczka zaliczona. I mknę niczym pędzi wiatr do P K sześć. No. Woda na punkcie była nie najwyższych lotów, to trzeba powiedzieć. Jest okej na razie. I będzie lepiej. <laughs> Tylko lepiej. No, ciao. Za mną. Yy, czas jest okej. Względnie. W limicie spokojnie. Yy, co? Do ósemki teraz troszkę będzie daleko i trudno nawigacyjnie. Nie wiem jeszcze dokładnie, jak to tam polecę, końcówkę. Ale zaraz się coś wykombinuje. Jak trzeba, to trzeba. No. Jest okej. W dalszym ciągu. No i dzień się zaczyna. Teraz schowam czołówkę. Pis plecak.
Ciao. Ciao, ciao, ciao. Mili Państwo. Jest dobrze. Chociaż zegarek mi się wyczerpał, rozładował. Dziesiąty punkt. Uwaga. To jest tam około czterdzieści do końca, czterdzieści dwa kilometrów. Więc mniej niż więcej. Chyba że się pogubię i do jedenastki raczej fajnie orientacja nawigacyjnie. Także okej. Fajną grupkę spotkałem, ale no, zobaczymy, czy teraz dojdziemy do końca razem tam. Wszystko gra. Trzymajcie kciuki, żebym zdążył na mecz wieczorem. Co jeszcze? Nic. Działa. Moi drodzy, chciałbym wam coś pokazać. Taką ciekawostkę. Zafundował nam pan wielce czcigodny budowniczy trasy, pan Andrzej Sochoń, taką górkę na koniec. Tym czarnym szlakiem będziemy się wdrapywać. Ona wygląda tak dość niepozornie, chociaż przypomina trochę kształtem babią i taka charakterystyka podobna, że, że szyb, szybko rośnie, że tak powiem. Ale na całe szczęście ja lubię, lubię strome góry. Yy, takie, takie jest, o, fajne zwierzątka. Lubię takie podejście po prostu, no, bo tam jest ciekawie, tam można użyć mocy, ja tej mocy jeszcze mam dużo. Dlatego nie mogę się doczekać, dam znać, jak będzie na górze, bo na górze jest punkt. No, a też jakieś filmy skręcę. To będzie dwunasty punkt. Trzymajcie kciuki. Bye. Ciao. Ale wali. Łup, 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 łup. Łup, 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 łup. Dobre podejście, ale to, co zrobił ten facet jeden. Nie wiem, czy tam coś widać. Stromo bardzo. I ślisko. No, dokładnie, dokładnie. Tam pan niebieski. Po prostu szedł, jakby to dla niego było nic. Ja wytrzymałem bez przystanku, ale... Uuu, powolutku. Dzień dobry. trzysta trzydzieści numer. Pijemy.